Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Bolson, a to jest kolejna gra, tym razem Farmer's Life. Gra od naszego rodzimego studia także. Ostatnio lecimy cały czas naszymi polskimi studiami. Oczywiście od naszego rodzimego studia Freemind Games, które jest umiejscowione w Krakowie. Będzie ono polegać na wcieleniu się tutaj farmera z lat 50. Ubiegłego wieku. No i cóż, 1950 rok, dokładnie 54. Farmer Kazimierz, jak przystało na klasycznego polskiego farmera. I zobaczymy, jaką historię nam on tutaj opowie i na czym to polega. Zapraszam. Farmer's Life. Wczytywanie. Wioska Zalesie. No i też tutaj jest umiejscowione całe jego życie, cały jego dobytek, jego pole, jego zwierzęta. Maj 1954. Jezu, czemu to słońce tak razi? Łeb mi zaraz pęknie. Ale ładnie to wygląda, muszę przyznać. Ależ mam kaca, ale gdyby nie woda i burek, to bym tu zwariował zupełnie sam. Czemuście mnie opuścili, ojcze, matko, ech. Nie patrzycie teraz i się martwicie. Gospodarstwo jest w opłakanym stanie. Wiem, ja tak samo. Smutna historia. Ależ się żyć odechciewa, ale przecież nie godzi się tak po prostu zdechnąć. Aha, czekajcie, kamerę wam zmienię. No i co, Burek, patrzcie beze mnie. Aha, świnka, dobrze, że pogoda jest ładna, się ładno zapowiada. Trzeba by wziąć do jakiej roboty. Albo jeszcze nie, jeszcze nie dzisiaj. Gdzieś tu miałem flaszeczki schowane. Panie Boże, wybacz mi, wiem, że smutno jak na mnie patrzysz. No, trochę nabity leży, w samych gaciach. Albo i nie patrzysz, dałbyś jakiś znak, cokolwiek. No, do znak, zaraz zobaczymy, czy dostaniemy znak. No i co? Przechodzimy do rozgrywki chyba. Witamy w demie Farmer's Life. Przed tobą kilka dni z życia Kazimierza. Przejrzyj je i oczekuj więcej w pełnej wersji. Nasz bohater miał bardzo ciężką noc i nie pamięta zbyt wiele. Pomóż mu się ogarnąć. Oczywiście. Ale ciężko. Dobra. Gdzie jestem w ogóle? Niech no się rozejrzę. Sprawdźmy, gdzie my jesteśmy. Przejdźmy się. Burek chyba padł. Shift. Szybko. O, nawet sprintem umie na kacu biegać. Przytrzymaj, by przybliżyć. Dobra. O, Burek już wstał. Eluwina, Bureczku. How you doing? Burek, dobry Burek, co? Wszyscy myśleli, że... O, żeż ty! Nadprzyrodzony Burek. No to ładnie. Coś nam chce pokazać Burek.
Pokazać, skąd te patyki na moim paletku się wzięły. Już je zbieramy. Hyc, hyc, hyc. Nie no, zajrzę, nie ma miejsca w torbie, zmieszczą mi się te patyki zawsze. Tab, tutaj mamy cały nasz ekwipunek. 8 kilo nam zajęły te patyki. No nieźle. Maj 1954 zostało patyków jeszcze jeden. Gdzież tu jeszcze jeden patyk? O proszę. Burek, możemy ci rzucić ten patyk? No w końcu pole oczyszczone, kobyła się se krzywdy nie zrobi. Burek, znajdź mi coś do jedzenia, bo mam głodny. O, Burek, dobrze, że mamy tego burka. Dobra. Zjedzmy. Na F, a na E się chowa na ten. O, i czyli mamy też znacznik w lewym dolnym rogu. Nie, po prostu taki survivalowy. Napijmy się. No jesteśmy na maksa napici. Okej, trzeba w końcu zaorać. Burek, gdzie kobyłkę zostawiłem? No wydaje mi się, że może być właśnie w stodole. Otwórzmy, zobaczmy. No jest kobyłka. Otwórzmy jej. Chodź tu, kobyłko. Prowadź konia. Szybko. Kobyłko za mną. Tutaj mamy... O, idzie kobyłka. Dobra. Tu, tu. Mamy tu nawet jakąś przyczepę starą, chyba którą zwierzęta przyjechały. Jakieś deski, jakiś eternit to jest chyba. Dobra, wypchajmy to. O, nie wiem, czy nam się to uda, bo troszkę nabity koleżka. Dobra. Wyjazd z tym. Kobyłko. A ona cały czas za nami chodzi. Jakbyśmy to wypchali stąd, to by było o wiele prościej. No chodź tutaj, bo... U, przyczepiliśmy, dobra. Konik już zaprzęgnięty. No i lecimy z tym, kochani. Troszkę wolno jedzie, ale mamy czas. To jest rola 1954 rok. Tak więc wszyscy mieli wtedy czas. Wszystkim się czas, wiecie, spokojnie toczył, a nie tak jak dzisiaj życie Wiecie o co chodzi. Nie będziemy tutaj żadnych wulgarnych słów używać, bo nie ma potrzeby takiej na potrzeby tego wideo. Już wystarczy, że nasz tutaj o. No i mamy. I patrzcie tylko, jak to idzie. Bruzda się robi. Będzie sadzone. 8% zaorania pola. Nie będę was chyba też męczył tym, bo musimy ukończyć to. Tak więc po prostu zaraz przejdziemy sobie na sam koniec tego orania oczywiście. I jeszcze tutaj wam chociaż jeden raz pokażę, żeby nie było, że ej, za mało nam pokazałeś tego orania, you know. So, widzicie, tak to wygląda. Mamy 27%, już 30%, no to kurczę, całkiem idzie to szybko. Ale widzimy się na zaoranym polu.
Została nam ostatnia prosta, tak więc dojedziemy do końca. Zobaczcie, jak się już pogoda zmieniła, już się ściemniło troszkę. No i mamy tutaj już ukończone. Tu mamy też, jak przytrzymamy F, takie kołowe menu. Damy zakończ. Idziemy do chałupy położyć się trochę. Bureczku, chodź. Idziemy do domciu jeszcze, dziabniemy tutaj troszkę holki. Albo pewnie piwka, to było piwko pewnie. Spójrzmy na ości, że burek też się zmieścił. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. O, możemy chlebek wciągnąć. Mamy jakieś naczynia. Ładna kuchnia taka, no. Koszyczek. Powiem wam, że całkiem przyjemnie to wygląda. Trochę mi to przypomina... Prześpijmy się, 6 godzin. Przypomina My Summer Car. Ale no, trochę inna stylistyka. No i nie dzieje się chyba w Szwecji, czy gdzie to tam było. O, chyba gdzieś byliśmy na jakiejś podróży tutaj. O Jezu. Ja. Sterowanie, jak o ile graliście w GTA, to tam z naszej hodowli, tam gdzie robimy, mamy fabrykę konopi online, to później jak jedziemy na rozwóz, to czasami dostajemy, żebyśmy busem jechali z ziomeczkiem. I wtedy oni zjarani jadą i sam się tak właśnie prowadzi tym autem. Tylko że auto ma prędkość, to jeszcze gorzej się prowadzi, a tutaj jesteśmy w miarę to w stanie ogarnąć. Jak się szybko klika prawo, lewo, to jest ok. No to nie jest źle. Ale fajna, fajna zawsze fizyka, nie? Fajny dodatek taki, ale za często z tego na pewno bym nie korzystał. Połóż się i odpocznij. Patrzcie, Burek już śpi. Co to jest? O, to jest noga oczywiście, moi kochani. Dobra, prześpijmy się. Cóż dalej? 10 września 1954. O, ulewa. Jakiś nam tu chyba... No nie. Widzieliście, gdzie piorun uderzył? W dach. Niedobrze. Jezus. O, się wydarł burek. Piwko dziabniemy. I idziemy. Co tu się dzieje? Trzeba zwierzęta z obory Uuu, poważna sytuacja. Dobra. Sprawdźmy tutaj, gdzie one tutaj są. Tutaj nie ma. Tutaj, Burku, tak? Już patrzymy. O Jezus, płonące kury! Puk.
Wybiegać. Dobra. Możemy zgasić. Gdzie to wiadro? Wiadro, wiadro, wiadro. Dobra, wiadro mamy. Napełnij wiadro. Dobra, już to robimy. Cyk. No ciekawie to ogólnie rzecz biorąc wygląda. Fajne mechaniki są, które można fajnie wykorzystać. Ciekawe, jak będzie w ogóle cała gra wyglądać, no bo jeżeli tutaj taką historię oni opowiadają i przeskakujemy między latami, jak widzieliście, no to można to przedstawić w dosyć ciekawy sposób. Też to oranie, na przykład sianie będzie pewnie zbieranie. No to i doleci. A, udało się. No, to wydaje mi się, że jest ok. Szkoda, że w takim settingu, że on jest takim, wiecie, smutnym, zaniedbanym chłopem, który wali codziennie w dynks. No i to jest takie trochę smutne. O wiele lepiej by mi się grało, wczułoby mi się lepiej w kogoś, kto po prostu prowadzi tą farmę i wyprowadzamy ją z takiego kryzysu. No ale niech i tak będzie. Prawdopodobnie teraz niczego nie widzicie. O, ale nie musimy nigdzie iść spać. Wrzesień 54, czyli chwila po tej burzy, po tej katastrofie, co nam się tu wydarzyła. Co jest? Co jest, Burku? Co on mnie uderzył? Dobra. My teraz byśmy musieli naprawić tą stodołę. Wejdziemy sobie... Czemu ten koń biega po tym? Chodź tu, koniu. Nie uciekaj. Weźmiemy sobie trochę desek. I pójdziemy to naprawić. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Ładnie nam się to naprawiło. Desek by się parę przydało. No dobra. Mam nadzieję, że w ogóle w całej wersji, o ile będziemy to próbować grać, ogrywać, bo jak na razie jestem pozytywnie nastawiony, to będzie dało się... Teraz to ten złamanie nie, ale już ja się za niego wezmę. No właśnie, o tym mówię, że fajnie by było naprawić te sprzęty wszystkie, które tutaj mamy. Bo to wiecie, to jest spuścizna rodziców jego, ta farma, to wypadałoby to naprawić, a nie zostawiać, zaniedbywać tego, tak? I osiągnąć jakiś fajny taki poziom. Mam nadzieję, że będziemy w stanie wyprowadzić po prostu go na prostą, żeby żeby osiągnąć coś większego. Wszystko tu odnowić, wyprowadzić z kryzysu, jakieś nowe sprzęty może kupić. To by było coś takiego fajnego. I nawet pozbyć się tego uzależnienia, które jest tutaj i tak niezbyt ciekawie przedstawione, nie? Bo on, co on się budzi, to on jest nabity, nie? Dobra, mamy to, mamy to. Młoteczek możemy schować. Nie wiem, czemu gra nam nie podpowiada, że powinniśmy to zrobić, bo poprzednio mieliśmy. A jak dałem prześpij się 2 godzinki, to coś się stanie. A jeszcze nam został dach do naprawienia. Ożeż ty! Koń nam do chaty wlazł. Co on? Dobra, weźmiemy sobie drabinę. Weź drabinkę. Postawimy tutaj. Ustawiamy drabinę. Dobra, zostań tu, koniku. Weźmiemy sobie teraz eternit, który tu mamy. Dobra. Oj, za dużo chyba wzięliśmy. Gdzie tu się, jak to się wywala? Sam sobie drogę zawaliłem. I jeszcze jest za dużo. Pić mi się chce pieruńsko. No zaraz, zaraz, tylko to skończymy. Jezus, za dużo, naprawdę za dużo. Dobra, jakoś to idzie. To zaraz to pozbieramy. Zawsze będziemy mieli bliżej. Wejdźmy na górę. I ponaprawiajmy ten dach. Zejdź. Dobra, zeszliśmy. Weźmy sobie młoteczek w dłoń i naprawiajmy to. Cyk, cyk, cyk. Powymieniamy te spalone i te zniszczone. I te, które w ogóle całkowicie gdzieś tam odpadły. Tutaj jeszcze jeden. Nie mamy więcej tutaj. O! I nawet nam życia nie zabrało. No to ta piękna sprawa. Tutaj jeszcze weźmiemy jeszcze tych kilka też. Ile mamy w tym momencie? Jeszcze dosyć szybko chodzi. Trzeba rąbnąć, nie trzeba, bo drewno sporo i ciepło jest. Aha, mówi, że nie trzeba rąbać, bo jest ciepło. I drewno też nie. Chciałem jedzenie gdzieś znaleźć jeszcze, ale nie znalazłem tutaj gdzieś obok. To idziemy na razie jeszcze dokończyć ten dach. Jak ten dach skończymy, zejdźmy. Nie da się zejść? Jak nie? No co ty, Kazik? Przestań tak opowiadać takie głupoty. Dobra, stodoła jak nowa, będzie gdzie zbiory i sprzętować. Dobra. My tu jeszcze musimy w tym zadaniu, nie wiem czemu tego nie pokazuję. O fuck, ale wziąłem. No, czekajcie. Tu wszystko.
Połóż. Okej. Ile on tego teraz wziął? 25. To idziemy sobie tutaj wybudować ten wychodek, bo też takie zadanie było. Nie wiem, czemu akurat teraz nam przestało pokazywać te zadania, ale to nie ma znaczenia. Wykończymy go i zaraz przejdziemy się po tej naszej farmie, zobaczyć, że coś gdzieś w końcu pasowałoby. No dobrze. Podoba mi się to, w jaki sposób to naprawia. No to jest takie niby proste, ale no satysfakcjonujące, nie? Że nie musimy za dużo się męczyć. A te deseczki ładnie się pokazują i przylegają. To praktycznie wygląda tak jak nabijanie desek po prostu w czym? Call of Duty w zombie mode. Kurczę, ale się zawiesiłem. Dobra, pasowałoby coś zjeść. No to zobaczmy, co my tu mamy. Mamy tutaj, młoteczek możemy schować. Co my tu jeszcze mamy? Możemy sobie flaszeczkę już dziabnąć, bo skończyliśmy. O. No. Za bardzo mi się pić chce, żeby zasnąć. O, tu możemy jeszcze coś mamy w tej. A nie, tu nic nie mamy. Dobra. Pić. Dobra. Już jest ok? Idziemy spać. Cóż to teraz nas czeka? O. Czy to pada dalej? W dalszym ciągu pada. Znowu koń nam wlazł do kanciapy. Coś tu chyba się nam zwiesiło, bo mamy wrzesień 1955. Ukończyliśmy tutaj ładnie tą stodołę. Pole jest zaorane, nawet nam coś wyrosło już w tym momencie. Dobrze. Ja się tak zastanawiam, co my jeszcze tutaj mieliśmy zrobić poza stodołą. Wydaje mi się, że nic, że po wykończeniu tej stodoły to było wszystko w tym prologu. Zobaczmy jeszcze, zmieńmy sobie czas, może się zrobi w końcu dzień, a może nie. No i co? Który to mamy? Mamy październik 55. Dobra. No i pięknie to wszystko wygląda. Przejdźmy się tu, zobaczmy tą z tyłu kanciapę. Tego nie możemy zidentyfikować. Jestem głodny jak wilk. No, możesz być głodny. Czemu te wszystkie rzeczy tu są tak powyrzucane, a nic z nimi nie jest zrobione? Idziemy coś wciągnąć. Mamy coś w tym? O, mamy. Wywalimy to sobie tutaj. Tu, cyk. Jabłuszko zjedzone. A kanapeczka gdzie nam wypadła?
Kurde, wyrzuciłem kanapeczkę, a ona zniknęła. No to niezbyt ciekawie. Nie będziemy prowadzić konia, niech on sobie tutaj. Tu mamy spiżarkę jeszcze. Jak otworzymy, to widzicie. Możemy sobie wrzucić mięsko, czy steka jakiegoś, rybkę nawet. No i oczywiście piwko w zamrażareczce zimne też weźmiemy. No to sobie wyjdziemy. Teraz tutaj. Czy możemy to tu wrzucić? Żeby było w użyciu. To właśnie chyba nie, dlatego też to wyrzuciłem wcześniej. Tutaj jeszcze spożyjemy. Ten kurczaczek. O, to nawet nie jest zrobiony kurczaczek. Aha, my możemy go podnieść. Chwila, zaraz zobaczymy, czy możemy go do piekarniczka wrzucić gdzieś, w sensie do piekarnika, czy go usmażyć. Nie możemy tu w interakcję wejść w niczym. No trudno, no trudno. O, możemy użyć. Nieźle. Możemy z lampą sobie pochodzić. No to właśnie w nocy by miało sens, prawda? Tutaj co mamy jeszcze? Sól, jakieś mleko. Mleko jak sobie wyrzucimy, to możemy spożyć. No i tak to by się prezentowało, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, lajka, komentarz. Tutaj jest... Widzę, że potencjał jest dosyć duży. Zobaczymy, jak to rozwiną twórcy. No i myślę, że te wszystkie maszyny, które są tutaj, a przede wszystkim... Co ta krowa? Chyba się zgubiły, chyba trzeba im otworzyć. To... O, ale dała. No, to by było fajnie, gdybyśmy mogli je naprawić. Ogarnąć to podwórko, załóżmy, jeszcze lepiej wyremontować ten cały tutaj nasz dobytek. No i potencjał jest. A tymczasem, moi kochani, trzymajcie się. No i widzimy się w pełnej wersji pewnie, albo przy okazji kolejnego takiego prologu, który możecie znaleźć oczywiście na Steamie. Tak więc trzymajcie się, cześć i cześć. Na razie.